Dzisiaj zwiedzimy Adršpach, Skalne miasto. Zobaczymy, co tu jak. Narobimy zdjęć, filmików. Dzisiaj zwiedzam Adrszpaskie skaly. Kurwa, nie wiem, jak to prawidłowo się nazywa. To w Czechach. Skalne miasto. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Wstęp nie jest tak łatwy. Rejestracja tylko online. Rezerwować bilety też online. Ludzi w chuj. Ale dobra, idziemy zobaczyć, co tu jest. Ładnie jeziorko. Takie góry. No w sumie bardzo ciekawe skały. Na filmiku tego nie widać. Taka formacja głowa cukru. Cienka od dołu. I taka masywna bryła od do góry. Ładnie. Taka woda. Moja turysta. Chce, żeby ja zrobił jej zdjęcie. A ja nagrywam filmik. Ej, no stój, zaraz zrobię ci zdjęcie. No nie wiem, co tu pisze. Zaledwie wyuczyłem polski. To kurwa jeszcze czeski. Ale w sumie ładnie widoki. No. Takie wrota. Idziemy tam. Największa atrakcja takie wrota. Wszyscy robią zdjęcia. Ładnie tutaj. Weszliśmy w te wrota. Patrzymy na dupę. Tak idziemy. O kurwa, ładno. Ciaśniutko tak.
Kurde, ale ładnie. Wysokie. Ludzie robią zdjęcia. Zimno się zrobiło. No to jest najładniejsze miejsce w tych górach. Trzeba to zobaczyć. Naprawdę ładno. Takie góry. Takie wysokie. Miejsce się nazywa Rynek Słoni. Naprawdę wygląda jak słoni. Kurwa, ludzie tu naszło, ja pierdolę. Bardzo sporo ludzi. Wszystkie robią zdjęcia. Rynek Słoni. Ładna taka placówka. Dopilnowałem moment. Rynek już pusty. Rynek Słoni. O, prawie pusty. Tak to wygląda. Zrobimy zaraz z żonką zdjęcie. Ja pierdolę, tam co jest? Kama Sutra. Co oni tam robią? Podróżujemy dalej. Ładnie tutaj. Stare kamienie, ale coś w tym jest. O, to jest taka placówka. Sporo ta woda daje. Dywany. Zakaz wstępu.
Woda cieknie. Taka szczelina. Coś pisze po czesku. Nie wiem. Zaledwie polskie wyuczyłem. Ładnie. Most Diabła, o kurwa. Idziemy zobaczyć. No, most Diabła. Gdzie on jest, nie wiem. Żonka mnie nagrywa.
Tarp kilpų turiu.
O kaip prakišt tenais? Yra kilpa, kaip ten tau savo virvę?
Ładnie widoki.
Prisi, ne. Yra kas tam tikrą aukštį kilpų.
Kurde, nawet takie przejścia. Wąsko, ale widoki ładne. Te góry nazywają się Kochankowie. Dobra, idziemy na dół. Jakie duże ryby w tym jeziorku. W ogóle pierwszy raz widzę takie duże i tak blisko. Ja pierdolę, jakie bydle. Jeziorko w skalnym mieście w Czechach. I kurwa takie bydle. Jasny gwint. Wycieczka w skalne miasto w Czechach zaliczona.
Прикинь,
Rzucamy groszyk, aby wrócić.